Grzegorz Haładus, Fundacja Trans.org z Wrocławia. Jesteśmy pierwszą fundacją działającą w branży transportowej i na rzecz branży transportowej. Przyjechaliśmy na TransPoland, żeby opowiedzieć trochę uczestnikom targów o naszej działalności, o projektach, które realizujemy, zwłaszcza o najnowszym projekcie Truckers Life, którego celem jest, najprościej mówiąc, promocja aktywności ruchowej wśród kierowców zawodowych. W trakcie targów mieliśmy swoją prezentację, na której opowiadaliśmy uczestnikom na temat projektu Truckers Life. Truckers Life to jest taki pierwszy, można powiedzieć, nowatorski, pilotażowy projekt, którego celem jest promocja aktywności ruchowej wśród kierowców zawodowych. W ramach tego projektu nasza fundacja postawiła pierwszą w Europie zewnętrzną siłownię dedykowaną zawodowym kierowcom, kierowcom aut ciężarowych. Nasza siłownia zlokalizowana jest na największej stacji sieci BP w Polsce, przy drodze krajowej numer 92 w pobliżu Świebodzina. Kierowcom brakuje ruchu, kierowcy cierpią na szereg schorzeń związanych m.in. z układem kostno-stawowym, z układem pokarmowym, nieregularne odżywianie, niewłaściwa dieta, odżywianie że tak powiem, w pośpiechu, oczywiście choroby układu sercowo-naczyniowe. Kierowcy nie ruszają się, kierowcy odpoczywają w sposób bierny, kiedy mają pauzę, no, to wolą posiedzieć, porozmawiać, a nie na przykład ćwiczyć. Także to jest tak naprawdę pierwszy taki projekt w Europie, który stworzyliśmy trochę na wzór amerykańskiego, dlatego że w Ameryce mają bardzo rozwinięte projekty takie wspierające aktywność wśród kierowców. Takie obiekty jak nasz stoją praktycznie przy wszystkich największych parkingach w Stanach. No i oczywiście stowarzyszenia, nie? Stowarzyszenia kierowców dbają o to, żeby pracodawcy kierowców jakby wspierali tą ideę aktywności ruchowej i dawali też kierowcom narzędzia. 80% kierowców aut ciężarowych cierpi na nadwagę i otyłość, z tego 30% ma tą otyłość pierwszego stopnia. Także to są zatrważające statystyki. 70% kierowców wskazuje na schorzenia układu kostno-stawowego, czyli bóle kręgosłupa, bóle pleców, związane oczywiście z pozycją siedzącą, którą jakby wymusza na nich ich stanowisko pracy. No, nam zależy na tym, żeby ci ludzie w momencie, kiedy przejdą na zasłużony odpoczynek, na emeryturę, nie byli kalekami. Dlatego chcemy przede wszystkim upowszechniać wiedzę o ryzyku tak naprawdę schorzeń, o tych wszystkich czynnikach szkodliwych, które wpływają na powstawanie tych schorzeń. No i oczywiście przede wszystkim chcemy budować na zdrowe życie, aktywny wypoczynek, na najprościej mówiąc ruszanie się, tak aby kierowcy, kiedy będą odpoczywać, no żeby skorzystali z tych naszych urządzeń, rozruszali te wszystkie zastane kości, mięśnie i stawy. Ale oczywiście oprócz tego, że tworzymy takie obiekty jak siłownie zewnętrzne, przygotowaliśmy też Poradniki z zestawami ćwiczeń dedykowane kierowcom oczywiście. To są takie ćwiczenia, które kierowcy mogą wykonać wyłącznie w swojej kabinie albo przy swoim traku z wykorzystaniem na przykład podstawowego sprzętu, jakim są hantelki, jakim jest mata czy sztanga. W Europie Zachodniej to wygląda troszkę lepiej. Wielu kierowców wozi taki sprzęt ze sobą. No, w naszym kraju i tak naprawdę wiedza o tej problematyce i jakakolwiek aktywność no jeszcze kuleje. Być może to też jest związane z wiekiem zawodowych kierowców. Instytut Transportu Samochodowego donosi, że prawie 42% kierowców zawodowych w naszym kraju ma powyżej 45 lat. Czyli oni za 10 lat osiągną już wiek emerytalny. To nie są też osoby, które są skore do szybkiego zmieniania swoich nawyków, które, prawda, wyrabiali w trakcie wieloletniej pracy zawodowej.